Hejka, z tej strony Fajne Konto i ten filmik będzie taki bardzo spontaniczny i w sumie nawet trochę aż jakby wyszłam jakby z wprawy w nagrywaniu, bo odcinków z tego co wiem nie było przez ponad miesiąc, tak, miał być daily i właśnie w tym filmiku to będzie taki krótki filmik, nawet ciężko nagrać to, nazwać to odcinkiem, ale po prostu chciałabym wam coś przekazać dotyczące właśnie tego, no i już bez przedłużania, bo nie mam co tutaj gadać więcej, to no, zaczynajmy. Aha, jeszcze sorry za warunki, w jakich to nagrywam i jak wyglądam w ogóle. Jestem padnięta po prostu, ale wracamy jutro. Wracamy z Zakopanego, ale jak wróciliśmy, jak ten filmik stawiam, to jest poniedziałek, czyli dzień po tym, jak wróciliśmy. I po prostu chciałam ten przeprosić, że nie było daily, bo miało być jakby przez całe wakacje, a była jakaś miesięczna wolna przerwa i naprawdę bardzo was przepraszam, musiałam sobie ułożyć dużo rzeczy tak, yy, wiecie, prywatnych.
Mówię, że jest.
Ale wracam z nową energią, w sensie jutro, jakby jak wy to widzicie w poniedziałek, to od wtorku będzie już tak regularnie daily do końca wakacji, miejmy nadzieję. No i jeszcze raz naprawdę bardzo przepraszam, bo wiem, że obiecałam coś i się nie wywiązałam, ale
A może jeszcze w zamian za rekompensatę, że tylko przez miesiąc był to jeszcze może miesiąc albo dwa w roku szkolnym.
no
Na przykład w grudniu vlogmasy.
nie dam rady, niestety nie dam rady. Może w ferie albo na przykład w jakieś święta, ale na pewno.
W... No mówię, że w grudniu vlogmasy.
Ale nie, w grudniu nie, bo w grudniu nie jest wolno od nauki, po prostu.
No przecież jest chyba z pięć albo dziesięć dni wolnych.
Yy, no to przez te, przez te dni mogę wtedy robić, ale nie w dniach, w których będę się musiała uczyć, bo nie będę w stanie. Ym,
No, u mnie jest lepiej, ja może zrobię. Tylko może co zrobić.
tak, tak, poczekaj na siódmą, ósmą klasę i liceum, to ten. Wtedy pogadamy, czy będziesz robić. Także serio przepraszam. I no. A jak jest teraz poniedziałek? Jak jest teraz poniedziałek, to jutro, czyli wtorek będzie pewnie filmik, co kupiłam w Zakopanem, także wyczekujcie i jutro trzeba powracać. Także pa, albo w sumie dziś, ale pa. <laughs> Pa.